Dzień dobry. Trzecia wojna światowa się zaczęła. Dlaczego dla nas wszystkich lepiej przyjąć, że tak faktycznie jest? Ta wojna jakby była daleko od nas. Wojna na Bliskim Wschodzie. Ale patrząc się na wszystko dookoła, co się dzieje, to dla każdego z nas lepiej przyjąć, że to jest początek trzeciej wojny światowej. Dlaczego tak lepiej przyjąć? Bo wtedy powinniśmy się trochę wystraszyć. Znaczy, każdy to inaczej odczuwa, ale śmierć zbliża się do każdego z nas. I nikt z nas nie wie, kiedy to nastąpi. Każdy z nas wie, że mocarstwa mają tyle broni nuklearnej, że gdyby ją użyli, to mogą zniszczyć całą kulę ziemską. Dla każdego z nas lepiej przyjąć, że to już jest początek trzeciej wojny światowej, bo w tym momencie uzyskujemy czas zbliżenia się do Pana Boga. Jak trwoga, to do Boga. Warto się wystraszyć. Warto się wystraszyć. Czyli zrozumieć, że ten czas może się okazać dla nas jest super krótki. On jest na pewno bardzo krótki, ponieważ nawet jak 100 lat żyjemy, to to jest taki moment wieczności. Rodzimy się, ja mam 67 lat, minęło jak jedna sekunda. Nawet jeśli pożyję jeszcze 10 lat, to to jest 1/10 sekundy, która mi została. Jeśli ktoś ma lat 18, to zostało i przeżył to w ciągu jednej sekundy, to zostało mu jeszcze 5 sekund. I życie wieczne przed nami. Więc warto przyjąć, że to jest początek trzeciej wojny światowej i zacząć zbliżać się do Boga maksymalnie szybko, jak to możliwe. Czyli nie rezygnować z codziennej mszy świętej, jeśli to jest możliwe. Nabrać chęci bycia na codziennej mszy świętej, bo już taka chęć powoduje, że Bóg może nam to uprościć. Nawet jeśli jesteśmy bardzo zajęci, zmęczeni, nie mamy siły ani możliwości bycia w kościele codziennie, to jeśli chcemy być, to Bóg może tak to uczynić, że my będziemy mogli być na mszy świętej codziennie, jeśli nam naprawdę zależy. Jako że ja 40 lat byłem w morzu, to sprawą oczywistą jest, że ja nie mogłem uczestniczyć we mszy świętej, ale zależało mi niesłychanie na tym, żeby przyjąć Komunię Świętą. Poprosiłem arcybiskupa Gocłowskiego o takie dokumenty, żebym ja mógł pójść do jakiegokolwiek księdza na kuli ziemskiej katolickiego, żeby mi udzielił Najświętszego Sakramentu. Dostałem takie dokumenty i pływałem 20 lat na statku z Panem Jezusem. Ja spałem metr od Pana Jezusa.
No, teraz jest jeszcze fajnie, bo kościół mam blisko. Kościół mam blisko, więc jestem tam codziennie. Ale dla każdego z nas warto posłuchać Matki Bożej w Medjugorje, która mówi, że gdybyśmy poświęcali 3 godziny dziennie na rozwijanie naszego ducha, czyli poprzez codzienną mszę świętą, komunię świętą, poprzez różaniec i koronkę do miłosierdzia Bożego, to my byśmy się rozwijali prawidłowo. To tak jak z kwiatami, które są dookoła. Jeśli nie będziemy je podlewać, to one uschną. 3 godziny dziennie poświęcenie dla naszego rozwoju ducha to największy skarb dla nas samych. Dla każdego z nas. My nie robimy czegoś dla Pana Boga, bo Panu Bogu nic dołożyć nie możemy. Nic. Natomiast Bóg może nam dać absolutnie wszystko. Więc poprzez zbliżenie do Pana Boga uzyskujemy takich kilka darów. Dar miłości Boga i bliźniego. Dar wewnętrznego spokoju, że wojny trwają, a my się nie boimy. Dary Ducha Świętego. Dar mądrości, męstwa, pobożności, bojaźni Bożej. Genialne cuda opatrzności boskiej, która dzieje się w życiu każdego z nas cały czas, tylko że Bóg nas ostrzega, pomaga, a większość z nas to lekceważy. Więc pora się obudzić, przyjąć, że to jest początek III wojny światowej. Ona będzie, bez wątpienia będzie, bo ludzie oddalają się od Boga na całej kuli ziemskiej. To nie jest tylko, że w Polsce tak jest. Ludzie doszli do wniosku, że skoro oni już są tacy mądrzy, mają tytuły magistra i profesora i wiedzą, jak ten świat działa, to jak się spojrzy lunetą w niebo, to nie widać raju, a jak się wywierci dziurę w ziemi, to nie widać piekła. Tylko że to nie tam jest. Jest więcej przestrzeni, wymiarów przestrzeni niż my znamy. My znamy tylko 3. A tych wymiarów jest pełno. Dlatego każdy z nas ma aniołów, dobrego i złego. My ich nie widzimy, niektórzy widzą. Ja jeszcze nie, ale wiem, że jest tu sporo <laughs> dookoła. I fajnie się z nimi żyje. A te złe jakoś tak, modlę się do świętego Michała Archanioła, więc jakoś tak te złe trochę dalej są. Więc zachęcam wszystkich do super poważnego potraktowania Boga i tego, co Matka Boża do nas mówi, ponieważ to są ogromne łaski dla każdego z nas.
Warto prosić o pokój, o miłość, o wszystkie dary. Matka Boża w cudownym medaliku, kiedy pokazywała dłonie z pierścieniami, to zakonnica pyta, dlaczego niektóre z tych pierścieni nie świecą. Matka Boża mówi, bo ludzie nie proszą o łaski. No warto prosić. Warto prosić, żeby uzyskać i wtedy ta łączność z Bogiem występuje, kiedy my prosimy i uzyskujemy. Wtedy, kiedy te prywatne nasze cuda się dzieją w naszym życiu, to nabieramy wiary, ale do tego potrzeba czasu. Więc lepiej przyjąć, że ta wojna trzecia się już zaczęła, że czas mamy ograniczony, bo on naprawdę jest ograniczony, bo to wszystko jest blisko, tak? Matka Boża poprzez Łucję z Fatimy mówiła o tym, że trzecia wojna światowa to będą wybuchy bomb atomowych. Ja nie sądzę, żeby to teraz tam się działo, na Bliskim Wschodzie, bo Matka Boża to inaczej przekazała Łucji, ale kiedyś to nastąpi. To będzie przerażająco straszne, więc lepiej to modlić się o pokój. Ta wojna będzie, ale od nas zależy, jaka ona będzie. Czy ona dotknie naszego domu, naszych najbliższych, bo człowiek kombinuje, jak zniszczyć jeden drugiego, natomiast Bóg może ochronić każdego człowieka. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim zrozumieć. Proszę o wszystkie dary Ducha się nas wszystkich, abyśmy Cię, Panie Boże, kochali, nigdy nie obrażali i starali się być świętymi. Boże, dopomóż, bez Ciebie to nic nie da się zrobić. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.